A, papierosy sobie kupiłem L D. Kurde. W więzieniu się nauczyłem palić. W Kolonowie. Na dwa sposoby. Ale to za chwilę dojdziemy do tego. Najpierw trzeba piwko otworzyć. Dzisiaj sobie wypijemy akurat inne piwko. Radler Walka. Radler Walka zero procent. No. Super. Tak jak mówiłem, nauczyłem się palić na, na, na dwa sposoby. Pierwszy sposób palenia to jest taki. Wciągamy dym do siebie ustami i dym wydmuchujemy ustami. To jest pierwszy sposób palenia. Tak na początku palałem. Drugi sposób palenia, bo jest trzeci sposób palenia, że dym wciągamy do siebie. Tego akurat nie umiem. Drugi sposób palenia jest taki, że wciągamy dym do siebie i dym wychodzi nosem. Tego się właśnie nauczyłem w Kolonowie więzieniu. Teraz wam pokażę, jak to się pali. Tak, właśnie. Widzicie, dobry jestem, co?